Hey, hey, hey.
Let's see it.
Termos jest chyba ciężki.
All right, guys, it's the last one.
Ostatnie ważenie.
I'm a little nervous about this one. We had a tough week.
Trochę się denerwuję, to był znojny tydzień. Fred z początku miał trudności ze znalezieniem działki i płukanie zaczął z dwutygodniowym opóźnieniem. Chciał wydobyć 100 uncji i pokazać, że jego ekipa może szukać złota w Yukonie.
Regardless of what this is, though, I'm proud of you guys.
Jestem z was dumny.
Right now, we're sitting at 87 ounces.
Mamy 87 uncji, ale dzielimy się po połowie, więc potrzebujemy 26.
Remember, we give half of it away. So we need 26 ounces to
All right.
Ekipy połączyły siły, więc połowa złota należy do Brandona Claytona.
kind of delaying the inevitable here, <laughs> guys.
Odwlekam nieuniknione.
How about you start pouring?
Syp!
Oh, I've never been this nervous.
Nigdy się tak nie denerwowałem. Raz kozie śmierć.
26, come on.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 15, 17, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 38,
20,
Oh, come on.
39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 5, 8, 5.
45 i 585 tysięcznych.
<laughs> That's a way. We get half of that, so we get 22.8 ounces.
Po połowie, a więc 22,8 uncji. Prawie dwa razy tyle, ile było trzeba.
Dude. We did it. Not only did we do it, we beat it.
Udało nam się. I to z górką.
I can't believe it.
Nie mogę uwierzyć.
Came here under impossible odds late in the season, found ground, and we pulled over 110 ounces.
Mimo trudności i opóźnień znaleźliśmy ziemię i wydobyliśmy ponad 110 uncji. To ponad 200 tysięcy dolarów. 15 razy więcej niż rok wcześniej.
Sweating. My hands are sweating.
I'm proud to be part of this team.
Jestem dumny, że należę do tej ekipy.
You come here to the Yukon, greeted.
Daliście sobie radę i jesteście poszukiwaczami złota.
And now I don't care what anybody says. You guys are miners.
Thank you, buddy.
Dzięki.
You guys are.
I appreciate you.
Thanks.
This was not given to any of us.
Nikt nam nie szedł na rękę, zapracowaliśmy na to potem, krwią i łzami.
Nobody was handed anything here. We earned it blood, sweat, and some tears.
This was a fight, man.
To
This was a fight,
The whole time.
była walka.
and I don't think I would have had it any other way.
Inaczej nie dalibyśmy sobie rady.
Thank you for being part of this team, because now we're all family.
Jesteśmy jak rodzina.
I needed this. This helped me focus, and you guys stuck with me.
Potrzebowałem tego, a wy mieliście do mnie cierpliwość.
And I said, I'm all in for the win, man.
This, when people tell you you couldn't do it, it's like, no.
Kiedy ludzie mówią, że nie dasz rady, wezwij zielone berety.
You bring in a bunch of Green Berets, we're gonna make it happen.
Jesteśmy jukońskimi poszukiwaczami złota.
All of us can say we've gold mined in the Yukon.